Cześć! Mamy nową ewolucję, tu eres mi idolo, czyli jesteś moim idolem. Pasuje mi tutaj kilka fajnych kart, jak na przykład Sadio Mane, choć on aż tak mocno się nie ulepsza. Pasuje tutaj Ginola, no i zyskuje dobre playstyle, jednak nie ma żadnej roli z plusem na napadzie. Przez to też myślę, żeby potraktować tę ewolucję bardziej dla zabawy. Na Mateusa jeszcze przyjdzie czas, ale ja myślę o Stefanie El Shaarawy, bo we wczorajszym odcinku, gdy zagrałem tym Balotellim, czułem naprawdę wielką frajdę i tak wiecie, ja nie wiem, jak długo jeszcze Stefan i Balotelli będą grać w piłkę. To są karty, które naprawdę, oni tu byli w 13, w 15, no jeszcze lewego niedługo kupimy. Mam ewolucję, co dają style gry, nie? I może dać mu na przykład najpierw taki niski, silny strzał. Muszę znaleźć coś do podań. I tak w temacie ikon to do zrobienia jest Thierry Henry od zera, około 1 100 000, tylko 10 składów, jednak trzeba powiedzieć, że ta karta aż tak bardzo nie zachwyca, choć Henry w grze jest wyjątkowy. Nie ma sztuczek, nie ma słabszej nogi na maksa, ale ma chociaż tego trickstera. Boli to, że... Właśnie nie, daję mu podania ocenę na 92, ale przez to jak ta gra działa, to i tak w grze będę narzekał na to, że piłki dobrze nie poda. To trochę boli. Bierzemy go na wypożyczenie. Otwórzmy player picka. Jestem naprawdę załamany, nie? Jak zobaczyłem, że karty 86 kosztują 4000 monet. No po wczorajszym meczu akurat Kevina nie powinienem przepalać, ale muszę. No trzeba mieć teraz dużo szczęścia, by cokolwiek zarobić, nie? Tak naprawdę, no co, traficie Hegerbergo na 13-14 tysięcy, jak na ocenę 89, tylko trafienie no, ikony tak naprawdę, dużo warte ikony was uratuje. Ja tutaj mam <laughs> Informa. Prezent sobie zrobiłem i kupiłem Wirca, bo tak ciągle o nim mówię. Nie ma może mojego ulubionego playstylu z plusem, bo ma tiki-takę, no i prowadzenie piłki, ale stwierdziłem, że skoro kosztuje tylko 133 koła, no to no bierzemy go. Przed meczem przedstawię wam szybko moje przewidywania na Ligę Mistrzów. Więc tak, no nie wyobrażałem sobie takich meczów, jeśli chodzi o ten etap Ligi Mistrzów. Oczywiście każdy z was wie dlaczego. PSG będzie grało z Aston Villą, nie Liverpool. A zaczynamy jednak od spotkania Bayernu z Interem. No i tutaj, wiecie co, coś czego nigdy chyba tak nie typowałem. Poniżej 2,5 bramek. I mam, no, dobrze to czuję. Przy okazji przypominam, że partnerem mojego kanału jest Betclic, który posiada ofertę skierowaną tylko do widzów pełnoletnich, co daje wam kod PLKD. Zobaczycie, klikając link w komentarzu pod tym filmem. Ciągle obowiązuje oferta tam gry bez podatku. I tak wracając, Arsenal kontra Real Madryt. Nie wiem, co tu gotuje Arteta, na zwycięstwo Arsenalu się nie nastawiam, ale może oba zespoły strzelą gola, PSG u siebie, no musi pyknąć to Aston Villa. No i Barcelona kontra Borussia tutaj za Szczęsnym i Lewandowskim. Barcelona nie przegrywa z Wojtkiem, no może zremisuje, nie, ale tak po prostu tego nie widzę. W sumie wychodzi kurs 6,45. Nawet w to wierzę, nie? Oby nie zakończyło się to jak zawsze frajersko. Nie sugerujcie się tym jak coś, jeśli macie zamiar grać, to ze swoją głową, za niewysokie stawki.
Wy widzicie, jak to u mnie wygląda. Wracamy do gry. No i jedziemy, Marchisio z Trentem. No gość mi ukradł środek pola, już tutaj robiony cola w ewolucji. Mbappe 9-5? Ten, którego nienawidzę, cholera jasna. Się tak śmialiśmy z tej mojej choinki w tle, ale wczoraj pogoda, jak i nawet przedwczoraj, jak na kwiecień, ale kwiecień potrafi być taki złośliwy. Gradu jednak się nie spodziewałem. Pamiętajmy o tym, że to jest mecz o awans do Ligi Pierwszej, co oznacza, że może być tutaj ultra syf jak zawsze. No i takie, zaczynamy wybitnie. Dobra, Trent jest za wolny, by tu zrobić kontra, jeśli zrobi, to będzie mi bardzo smutno. No kto jak kto, ale Teo to musi go tutaj w barykady najlepiej walnąć. Nie wiem skąd ta agresja, przepraszam. Fajnie mieć skrzydłowego, który potrafi powalczyć w powietrzu, nie? To akurat przydaje się przy tych długich piłkach. I teraz Henry. Wbiegamy w pole karne. Nie, podaj... Kurde, za późno. Niestety nawet widziałem to w lidze weekendowej, nie? Że moje reakcje, no, ostatnio nie wyglądają najlepiej. Tak samo jak nie wyglądał teraz najlepiej kształt mojej obrony. Dobrze, że nie wjechał na tym speedbooście. Florian Wirtz, świetne podanie i to jest Ronaldo na 1 do 1. Niepotrzebne są te prostopadłe z plusem, gdy ma się tiki-takę, bo to też właśnie działa w takich fajnych sytuacjach. Po prostu nacisnąłem X-a, nie? Bez kombinowania. No i kto wie, może trzeba było go kupić wcześniej, nie? Brawo Wirtz, brakowało nam takiej finezji, takiego polotu i on to sam kończy 2 do 1, co za technika! Król wrócił na tron, tylko tyle mogę powiedzieć, nie? Brakowało go w tej drużynie. Thierry Henry teraz delikatnie, no i Casillas broni. Świetnie Beckenbauer, w ogóle zapomniałem wam powiedzieć wczoraj, że go zrobiłem, bo tak na streamie o tym gadałem i nie wkleiłem tego po prostu, więc tak, Beckenbauera ukończyłem i on u nas jest i u nas będzie. Dlatego Florian do nas wrócił, nie? Bo to fajnie ze zgraniem pasuje do siebie. Teraz chyba stracimy gola, no niestety nie udało mi się zablokować tego stamem. Jeszcze myślę, by wrzucić ten do obozu treningowego Da Costę, bo on wtedy będzie miał wszystkie statystyki 90, nie? A też przez 2 tygodnie i tak nim pewnie grać nie będę. A co to, <laughs> naprawdę denerwują mnie te podania. Dobrze, że skończył, ale czemu Matuidi tego nie łapie? Co jest? Wywaliło go, kurde, czemu musiał strzelić gola? Aha, czyli nie ma zwycięstwa za wyjście przy remisie w drugiej połowie. Myślałem, że to tak działa, że jest. Dobra, z ciekawości przeczytałem, czemu nie dostałem zwycięstwa, bo jej to tak cudownie zaprogramowało, że dostałbym zwycięstwo w sytuacji, gdyby on opuścił mecz poprzez, wiecie, menu, a jak wywala z serwerów, to gówno. Trafmy jakiegoś Nedveda, bo jednak z tych pików to co chwilę coś leci. Ujawniamy wszystko, zaczynamy od Majka, następnie mamy kolejnego Informa, no i Junior. Wiecie co, no mamy nową ikonę do zrobienia. Lokalne gwiazdy, przyszłe gwiazdy, wypada to sprawdzić. Zastanawiam się, kogo chciałbym tutaj trafić. Nie wiem, jakiś Gerrard, po prostu naprawdę szukam tego Gerrarda, żeby w razie czego mieć go do ewolucji. Zaczynamy od Nesty, proszę bardzo, przyszła gwiazda trafiona, miło widzieć wreszcie jakieś nowe twarze. Tutaj następnie mamy Miyamę, którą zobaczyliśmy w nagrodach za Rivalsy i na Bałem się, że będzie po mnie, nie? Ja to już czułem. Nesta kosztuje 60 tysięcy, więc biorę Rivaldo, żeby go gdzieś przepalić. Ale się obsrałem. Dobra, jest Blona, Esio, Gullit zrobiony, Ronaldo, Malen, Belli i Ronaldinho. Łokwara i dawaj, po ziemi, super, 1-0. Się nie zdziwię, jak mu dadzą ten playstyle z plusem, nie? Bo co druga karta teraz dostaje te strzały po ziemi, co mnie nie dziwi, bo jednak muszą to trochę nadrobić, nie? Ale serio, no trzymam kciuki, trzymam po prostu kciuki, żeby to było coś do szybkości, a to jest Ronaldo i bez gola. O Jezu, Malen? Nie, przepraszam, co ja zrobiłem? Ale patologia. Na szczęście tylko żółta kartka, bo jednak kończy się to jedenastką. Nie wiem, co we mnie wstąpiło, przepraszam, nie jestem taki. Wojtek Szczęsny broni, było warto. Wirtz, co za elegancja, tego tutaj brakowało i trafiam do siatki 2-0. On ma asystę, nie no. To jest człowiek, który chyba ma wpisane w siebie nasze DNA i tyle. A czy ma Thierry Henry? Za długo to trwało. Kurde, nacisnąłem dosłownie 2 sekundy wcześniej. Malen? Wojtek! Wybijałem, cholera, wybijałem, przysięgam, że klikałem wybicie. Nie chciałem, przecież wiedziałem, że to się może tak skończyć. Za jakieś kilkanaście minut wrzucę Henry'ego na napad, bo wydaje mi się, że no nie wykorzystuję w ogóle jego jakiegoś potencjału, bo na pewno idzie z niego wykrzesać coś więcej, tylko no właśnie na tym skrzydle tak próbuję go jakoś dobrze obsłużyć, ale tak po prostu mi to nie wychodzi. Nie, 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 Jezus. Jeszcze Adeyemi z ławki, bardzo boję się tej karty, bo on no, jest nie do zatrzymania, nie? I co, i kolejny fałszyk. Dobrze, że poprzeczka. Czysto, dobrze. Chyba jeszcze raz trzeba zaryzykować, świetnie, ale Wojtek, szybciej musisz po to biec. Wirtz? Smolarek? <laughs> Mogłem bliżej podejść i nawet się ten playstyle nie załapał. No nic no. Remis! Na pocieszenie pik 85+ i to jest Mostowo, i którego no przepaliłem na ikonę. Jest też Antoine Griezmann, którego bardzo rzadko widuję. W ogóle pamiętajcie o tym, by w razie czego mieć te karty, bo nie zdziwię się, jak my dostaniemy też na dniach to samo, co dostawaliśmy w ostatnim evencie, czyli wiecie, te wymiany, żeby dostać player picki z gwarancjami. Pululu na rynku nie było, więc pamiętajcie o tym. No i trochę zmieniłem tę formację, bo mam wrażenie, że te skrzydła są za wysoko. Jest i Casillas, Blanc, Gullit, Toure, Zizou, Henry również, ale już zrobiony. Wiecie co, nawet nie muszę wygrywać. Chcę, ale tak po prostu, żeby to fajnie wyglądało, żeby były jakieś fajne akcje, cokolwiek, nie? Ładnie tu poleciał Henry, no może rywal wam pokaże lepiej tę kartę, nie? Ten mecz nie będzie jakiś wybitny, ja to czuję, nie wychodzi mi żadne podanie w jakąkolwiek pustą przestrzeń, na szczęście chociaż trafiam z odbiorami, nie? Ale jest ciężko. A co tu mi robi Henry, jak on jest naszym napastnikiem? Formacja mi się nagle zmieniła, czy co? Thierry? Weź ty tutaj ogarnij się. Jest kompletny rozpierdziel w tej taktyce, jak ja tak patrzę. Nie każdy się ustawia jak chce. Bale mi lata jako SPO, Wirtz mi lata jako prawy pomocnik, Thierry Henry lata jako ostatni lamus, wziął przykład z trenera.
Henry, no przepiękny fałszyk i no słuchajcie, jak nie wychodzi w żaden inny sposób, to oczywiście trzeba tak spróbować, jest gol. Ale ten gol wyglądał identycznie jak bramki Malena z karnetu kilka miesięcy temu. Jezus, nie, robię tego turę, słuchajcie, nie obchodzi mnie, czy będę grał mniej, czy więcej, czy trafię jakiegoś toca, ten Yaya Toure, on ma taką aurę. Moi pomocnicy przy nim to kompletni amatorzy, a to będzie... Ja nie mam sił po prostu, no 99 wykończenia, złoty playstyle. Co ja mogę zrobić więcej? Wchodzi Mario. Zdania o Francuzie nie mam, przetestujcie go sobie, wypożyczcie za ten skład 83 i tyle. Sami sprawdźcie, dziękuję, to moja recenzja. A to jest Thuram i to będzie Mario Balotelli, który pokazuje, jak się kończy akcję 1-1. Świetna piłka dołem, no i co, no Casillas. Super Mario! Nie, przecież Casillas poleciał na 57 metrów z telemarkiem. A jak to przeszło? No ładny finish. To bardziej bym docenił podanie Dembele, nie? Bo też bramkarz mi uciekł. Dobra, nie było spalonego, Mario Balotelli sam na sam. Tylko czemu naprawdę ja mam tylu napastników, żaden z nich nawet, wiecie, no nie idzie za tym, nie biegnie w kierunku piłki. Gdzie jest to FCIQ? I teraz Wirtz udało się podać, Gareth Bale, okropne przyjęcie, na szczęście Mario Balotelli, czemu on to... Kochani widzowie, ja was przepraszam, naprawdę, bo ja wiem, że to może być żenujące, ale żenujące jest po prostu to, co to się dzieje. Ja chcę strzelić z pierwszej piłki, woleja, główkę zasadzić, cokolwiek, nie, on musi to przyjąć. Ja po prostu wariuję tutaj. Ja chcę jak najlepiej, ja chcę wygrywać. Kochani widzowie, po prostu ja nie mam ochoty się bardziej starać, po prostu widząc to, co się dzieje, nie? Chyba rozumiecie, czy to jest warte takiego poświęcenia psychicznego? Dawaj Mario, może teraz chociaż cyk, zatrzymanie na prawą nóżkę. Próbowałem, no ale wyszło jak zawsze. Oceniając tylko Henriego po tym, jak go widziałem teraz u rywala, no pewnie strzelił hat-tricka, ale patrząc na to, jak on się poruszał, jak się nim zachowywał, to mam wrażenie, że go nawet ograniczał w niektórych sytuacjach przez to, jak właśnie się poruszał, dryblował itp., więc no mam wrażenie, że jest to ciutkę za drogie SBC, no ale zobaczymy, co powiem, jak mnie 174 razy zniszczy w lidze weekendowej. Ale mamy nagrodę. Wróćcie do tej gry na tocy, jak nie gracie, okej? Tak im więcej graczy, tym lepiej. To jest mój apel. Jak będzie za darmo, to możecie wrócić sobie, kilka toców zdobędziecie. Tym akcentem kończymy ten odcinek, przepraszam. Naprawdę was przepraszam, że to tak wyglądało, ale no to są szczere emocje, ja naprawdę się staram, ja robię wszystko, żeby to wyglądało jakoś, ale czasami ja czuję taką niemoc, że mi to się w bani nie mieści. Do jutra, cześć.